Na koniec naszych rekolekcji stajemy w modlitwie o uzdrowienie. Jeżeli Jezus żyje, to jest też Bogiem, który uzdrawia dzisiaj, nie tylko dwa tysiące lat temu, ale i dzisiaj. I kochani, chciałbym na początku przypomnieć prawdę, o której w teorii wszyscy wiemy, a w praktyce mało kto ją stosuje. Otóż każda msza święta, na której jesteśmy, jeszcze raz powtarzam, każda msza święta jest mszą świętą z modlitwą o uzdrowienie. Na każdej mszy świętej Jezus uzdrawia. Zanim przyjmiemy Komunię Świętą, Kościół mówi, wskazuje nam, co mamy powiedzieć. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będę, a będę zdrowy. To jest cytat biblijny. Po polsku mówimy, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ale ksiądz po cichu ma taką modlitwę i musi powiedzieć, a będzie uzdrowiona moja dusza i ciało. I w wielu współczesnych językach, jak ktoś był na mszy po angielsku, po francusku, po hiszpańsku, oni mówią na mszy świętej wprost. Powiedz tylko słowo, a będę zdrowy. Każda msza święta jest modlitwą o uzdrowienie. Problem jest po naszej stronie, nie po stronie Boga. Po naszej stronie, że my przychodzimy do Kościoła i nie oczekujemy, że Bóg nas uzdrowi. Nie bierzemy tego nawet pod uwagę, że mogłoby coś takiego się wydarzyć. Po prostu przychodzimy, żeby swoje przebyć w Kościele, spędzić ten czas przy Bogu, albo po prostu żeby być, bo jest obowiązek, różnie. Wychodzimy z Kościoła i, i tyle. Co mogę więcej od Boga oczekiwać? Tymczasem Pan Jezus chce nas uzdrawiać. Pan Jezus chce kłaść na każdym z nas rękę. Pan Jezus chce, żebyśmy w taki sposób powiedzieli Mu amen, kiedy będziemy Go przyjmować do naszego serca, żeby to był moment dotknięcia i szczególnego uzdrowienia. On tego chce. Tylko czy w moim sercu jest pragnienie? Pragnienie dotknięcia przez Boga, to znaczy oddania Bogu swojego życia, oddania Bogu siebie, po to, żeby On mógł mnie przemieniać.
W Ewangelii bardzo często Jezus zaprasza, żeby oddać Mu siebie. I z tym jest związane uzdrowienie. Żeby wejść w ręce dobrego Boga. Kochani, gdy są msze święte z modlitwą o uzdrowienie, bo chociaż każda msza jest o uzdrowienie, to jednak trzeba robić mszę o uzdrowienie. Tak jak na każdej mszy świętej modlimy się za zmarłych. Na każdej. To jednak mamy mszę świętą za zmarłych. Na każdej mszy świętej modlimy się za parafię, a mamy mszę świętą za parafian. I tak dalej. Trzeba podkreślać, że Bóg na mszy świętej uzdrawia, dlatego potrzebujemy mszy świętej z modlitwą o uzdrowienie. Co więcej, gdy przychodzimy na mszę świętą za uzdrowienie, to pragnienie w naszym sercu rośnie. Wielu z was dzisiaj przed przyjściem na mszę świętą już myślało w domu o tym, że dzisiaj będzie msza o uzdrowienie. Co chcę Bogu powierzyć? Z czym do Niego chcę przyjść? Myślę też, że wielu z nas przyszło z nadzieją. Oby tak było. Z nadzieją, że chcę Bogu oddać moje życie, moje problemy, prosząc, żeby On w to wkroczył z mocą uzdrowienia, z mocą uwolnienia. Źle jest, jeżeli nasza postawa wobec Chrystusa, który uzdrawia, jest postawą pobożnych faryzeuszów. Na czym polega taka postawa? To jest postawa, która mówi: jestem ciekawy, czy uzdrowi. Jest taki moment w Ewangelii, on był niedawno czytany w Kościele, kiedy na środku, kiedy jest wśród chorych w świątyni człowiek z uschłą ręką i faryzeusze patrzą na tego chorego, którego dobrze znają i wiedzą, że jest chory. Tak patrzą i tak myślą, ciekawe, czy uzdrowi w szabat. I wtedy Jezus mówi do chorego: wyjdź na środek, stań na środku. Chory staje na środku, faryzeusze stoją metr od niego. Jezus mówi: podnieś rękę. Ręka stała się zdrowa. A ci, którzy stali metr od niego, widzieli, jak chorą rękę podnosi do góry i mówili: to niemożliwe. To niemożliwe, żeby Bóg uzdrawiał. Niemożliwe. Tłumaczyli sobie, że przez złego ducha, być może dzieło przypadku, być może coś. Niemożliwe, żeby Bóg. I podobnie nie liczmy na to, że dzisiaj Jezus kogoś, na, kogoś z nas przekona przez jakiś cud, bo, jest, bo miłość nie udowadnia niczego. Miłość nie udowadnia. Miłość ma to do siebie, że kocha. I tyle. Po prostu kocha. A ponieważ Jezus mnie kocha, ponieważ Jezus ciebie kocha, w momencie, kiedy wejdziesz w Jego ręce, To niemożliwe, żeby się nic nie wydarzyło. Bo miłość za każdym razem przemienia. Kochani, w tych rekolekcjach od samego początku próbujemy, zachęcamy, wznieś ręce do góry. Otwórz ręce, wznieś ręce do góry. Wołaj do Boga. Bierzemy się za ręce przy Ojcze Nasz, w ten sposób pomagając jeden drugiemu, żeby podnieść dłonie do góry. To nie jest tak, że proponujemy wam infantylną modlitwę, że tutaj przyjechali z Łodzi czy od nowa w Duchu Świętym, proponuje nie wiadomo co i o jakieś machanie rączkami chodzi, może pobawimy się jak dzieci. Ale my dzisiaj w Kościele jesteśmy bardzo zamknięci. Tak jest po prostu. Ja nie, nie neguję modlitwy ze złożonymi rękoma, bo to jest piękna modlitwa. Modlitwa, kiedy trzymam ręce złożone, ale jest to modlitwa skupienia. Nie jest to modlitwa, żeby wpaść w ramiona kochającego Ojca. Piękna modlitwa skupienia. A uzdrowienie wiąże się z tym, że chce się przytulić, że chce się zbliżyć do Jezusa, że chce jak bezradny podnieść dłonie i powiedzieć: Panie Jezu, dotykaj mnie. Dlatego, dlatego zachęcamy pomału, spróbuj podnieść dłonie. Spróbuj pokazać Bogu swoje chore serce. I to jest to, czego się, do czego możemy. Możemy otworzyć siebie na, na działanie Chrystusa. Kochani, na, moje doświadczenie jest takie, że gdy modlimy się o uzdrowienie, to Pan Jezus naprawdę przychodzi. On naprawdę przychodzi. Nie jest, nie mam wiedzy, do kogo przychodzi, ale mam doświadczenie, że gdy prosimy o uzdrowienie, On działa. To, że przychodzi na mszę świętą małżeństwo z decyzją rozwodu, podpisaną decyzją rozwodu, ale ktoś im powiedział, jest msza o uzdrowienie, przyjdźcie. I oni przychodzą na mszę świętą i po mszy świętej zapłaka- zapłakani wychodzą za rękę z kościoła, nic sobie nie powiedzieli. W kościele. Po prostu byli tutaj. Wychodzą zapłakani za rękę. Czy to nie jest cud uzdrowienia? Jeśli ktoś pali dwie paczki papierosów dziennie i po mszy świętej nagle przestaje palić. Wiele razy próbował przestać, nie udawało się. Po mszy świętej nie pali. Czy to nie jest cud uzdrowienia? Mieliśmy rekolekcję w Gdyni i podczas mszy świętej Padały różne słowa, modliliśmy się, padały słowa poznania, co się, co się też dokonuje. I kolejnego dnia rano, to były rekolekcje do środy, ksiądz proboszcz odprawia mszę świętą, on przewodniczy i po znaku krzyża powiedział, że wczoraj w moim życiu dokonał się największy cud. Wczoraj podczas mszy o uzdrowienie przebaczyłem swojemu ojcu. Rozpłakał się, odwrócił, my zaczęliśmy grać. Chwila była dłuższa przerwy w mszy świętej. Jak doszedł do siebie, dalej przewodniczył, dalej była Eucharystia. Nie wracaliśmy do tematu, bo na pewno boli, ale dokonał się cud. Była taka sytuacja kiedyś w Warszawie podczas rekolekcji, że padło takie słowo do mikrofonu, że jest kobieta na mszy świętej, która ma martwy płód. Nikt nie podszedł do nas w czasie, tych, w czasie tej mszy świętej czy po mszy świętej. Słowa padły i tyle. Ale po roku, po roku byliśmy w sąsiedniej parafii w Warszawie i przychodzi kobieta i mówi: byliśmy na tej mszy świętej całą rodziną, bo siostra miała martwy płód, dwukrotnie badany, była umówiona już z lekarzem na wyczyszczenie organizmu. I gdy poszła na wyczyszczenie organizmu, lekarz zrobił U S G, dziecko żyje, urodziło się zdrowe, wszystko jest dobrze, jakby, jakby był błąd w sztuce. I ktoś może powiedzieć, przypadek, tak, źle zbadany. Ale, ale można powiedzieć, Bóg uzdrawia. I albo się otworzę na działanie Boga w moim sercu, albo powiem, przypadek. Pan Jezus żadnym cudem nikogo nie zmusi do wiary.